Cześć, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony ROLA T M kropka P L. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam króliki olbrzymie hodowlane. Tutaj mam srokacze, kaliforni-, srokacze i kalifornijskie. Tutaj też są srokacze i kalifornijskie. Sorry, że nie nagrałem w tym tygodniu żadnego filmika z, z po prostu z królika od królika miniaturka lwa, ale po prostu nie miałem na to czasu, a z tego względu będę teraz nagrywał e, co dwa tygodnie albo co tydzień będzie wstawiony film o królikach olbrzymie. Widzicie, takie fajne czarne. To jest chyba nowozelandzki albo kalifornijski. Nie wiem, to będzie kalifornijski. Możecie pisać pod filmem, jakie to są, bo ja się jeszcze na tym nie znam dokładnie, nie? Ale widzicie, fajne, nie? No. Co? Pokażę wam jeszcze w następnym odcinku, wam pokażę w następnym odcinku wam pokażę yy, karmienie królików, wyrobienie mieszanki karmy do królików. Hmm, są trzymane w, w takich dużych, znaczy to nie są króliki, taka ten, nie? No. Nie, no jest strasznie. Mam też dokładnie szesnaście królików, dwie dorosłe samice i resztę małych. No i żegnam Państwa w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, piszcie, co chcecie oglądać. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!